Dlaczego ekranowego Rona przerażało latanie na miotle? Jak wyglądało usunięcie nosa Voldemortowi? Co robił Polak na planie filmowym oraz jak nagrać sceny z Quidditcha i po co właściwie używano w tym celu trampoliny? Ja nazywam się Leon Pietrzak, oglądacie To się Kręci i dzisiaj mam dla was kilka zakulisowych smaczków z Harry'ego Pottera, podczas których zobaczycie, jak niektóre kadry wyglądały bez nałożonych efektów komputerowych. Sceny w Hogwarcie były kręcone w różnych istniejących miejscach, ale wiele z nich nagrywano też w specjalnie wybudowanych pomieszczeniach zupełnie od zera. Weźmy takie ruchome schody. Tutaj twórcy użyli faktycznie prawdziwych schodów, ale tylko ich fragment, bo reszta to albo miniaturowe modele, albo po prostu wklejone schody w programie montażowym. W ogóle Harry Potter mocno miesza efekty komputerowe z rzeczywistością, no bo mamy też takie ruchome portrety, które po części były prawdziwymi obrazami, ale wiele z nich dodano w postprodukcji. Jeśli chodzi o te ruchome, no to najczęściej to wyglądało tak, że w ramach tych obrazów na planie montowano tak zwany blue screen, w który wklejano później wcześniej nakręcone sceny i animacje. Z pewnością pamiętacie też scenę z Hermioną i książkami, które wracają same na półki. Za kulisami to wyglądało tak, że po drugiej stronie regałów byli ludzie w zielonych rękawiczkach, którzy po prostu zabierali te książki i odkładali je na miejsce. W postprodukcji te osoby oczywiście wycięto. Pozostając ciągle w temacie Hogwartu, nie da się jednak nie wspomnieć o unoszących się świecach w wielkiej sali. I tutaj ciekawe jest to, że podczas kręcenia pierwszego filmu były one w większości prawdziwe i podwieszane na żyłkach, ale im dłużej kręcono sceny w tym miejscu, tym było trudniej, bo ciepło ze świec topiło te żyłki i świece po prostu spadały na stoły. W kolejnych częściach zdecydowano się robić je po prostu cyfrowo. Hogwart na zewnątrz oraz różne jego pomieszczenia w środku kręcono w kilku faktycznie istniejących miejscach, ale należy pamiętać, że kilka z nich zbudowano po prostu w studiu, szczególnie tam, kiedy trzeba było coś rozwalić. Zbudowano nawet od zera cały szczegółowy model Hogwartu. Pracowało przy nim osiemdziesięciu sześciu scenografów, dbając o każdy możliwy detal. Ten, który wykorzystano do nagrań Kamienia Filozoficznego, możecie obejrzeć w Warner Brothers Studio pod Londynem. Wykorzystano go do scen z lotu ptaka na przykład, często wklejając w tle wygenerowany wcześniej komputerowo świat. Sceny kręcenia Quidditcha i w ogóle latania na miotle były jednymi z najtrudniejszych i nie kręcono tego jednym konkretnym sposobem, tylko korzystano z kilku sztuczek w zależności od sceny. Jedną z metod było skakanie na trampolinie na tle zielonego ekranu. Sam Rupert Grint wspominał, że musiał odbijać się z tą miotłą na trampolinie na kilka metrów w górę i łapać piłeczki, które rzucano w jego kierunku. Jak powiedział, to było bardzo monotonne, nie lubił tego robić i nawet nie zliczy, ile takich dubli trzeba było wykonać. Zawsze gdy na dany dzień planowano kręcenie kadrów z miotłą, to aktor był przerażony, że musi kilka godzin siedzieć na niewygodnym kiju i odgrywać dziesiątki razy to samo. Drugą techniką było umieszczenie miotły na ruchomym robotycznym ramieniu, gdzie taki aktor po prostu siadał, robot się poruszał, a zza kamer wiało z wentylatorów, by naturalnie wyglądały szaty lub włosy podczas symulacji lotu. Co może zaskoczyć, to że aktorzy zwykle nagrywali swoje sceny osobno, nawet jeśli w filmie widzimy ich razem latających, na przykład podczas meczu. Oczywiście były wyjątki, kiedy aktorzy musieli się jednak ze sobą jakoś styknąć na ekranie, to wtedy faktycznie było inaczej. Podczas meczów trybuny i widownia też nie wyglądały jak w filmie, tylko w studiu zbudowano małe fragmenty tych trybun, gdzie nagrywano aktorów na niebieskim tle, które podmieniano na to właściwe w postprodukcji. To wiele ułatwia, bo nie ogranicza twórców przestrzeń i mogą wkleić później w takie niebieskie lub zielone tło po prostu wszystko, co się tylko wymarzy lub stworzy w komputerze. Zresztą teraz na ekranie widzicie doskonały przykład wykorzystania takiego C G I. Ralph Fiennes znakomicie odegrał rolę Voldemorta, chociaż wbrew pozorom w charakteryzatorni nie spędził aż tak dużo czasu, bo tylko dwie godziny. No dobra, może nie jest to krótko, ale bywało gorzej, o czym wspominałem już na jednym ze swoich filmów na tym kanale. Żyły na głowie Voldemorta to tymczasowe tatuaże. Zęby były oczywiście sztuczne, tak samo jak paznokcie. Sporo przy tej twarzy pracował za to zespół od efektów wizualnych, no bo usunięcie chociażby takiego nosa trudno było zrobić za pomocą makijażu. Znaczy jest to możliwe, ale wymaga czasu na planie, którego aż tak dużo nie było. Zdecydowano się zatem, by to nie aktora zmuszać do siedzenia godzinami przed lustrem, a twórców C G I przed komputerem. Praktycznie każda scena ma cyfrowo usunięty nos i dodane wężowe nozdrza. Paul Franklin, który czuwał wtedy w zespole od efektów specjalnych, twierdzi, że było to niezwykle trudne, czasochłonne i wymagające szczegółowości. W końcu wymóg był taki, aby detale i bliskie sceny wyglądały perfekcyjnie. W magicznym świecie nie brakuje magicznych stworzeń. Spójrzcie na takiego hipogryfa hardodzioba, który był jednocześnie prawdziwy i wygenerowany komputerowo. Jeśli chodzi o to pierwsze, to na potrzeby filmu stworzono kilka ruchomych modeli, na przykład siedzącego hipogryfa oraz leżącego hipogryfa. Z kolei szczegóły dodawano już później komputerowo, a nawet w niektórych scenach, na przykład latających, zupełnie od zera tworzono animację hipogryfa w trzy D. Za to wiele postaci typu pająki i inne przerażające stwory, czy to latające, czy nie, zrobiono od początku do końca w komputerze. Nawet taki Zgredek to w całości stworzona cyfrowo postać, chociaż na planie czasem pojawiali się różni, często niskorośli aktorzy, którzy się w niego wcielali, a następnie podmieniano ich w postprodukcji na właściwy model Zgredka. Podobnie z dementorami, bo i one wymodelowano i zanimowano w komputerze i przeniesiono realistycznie jak tylko się da na wcześniej nakręcony obrazek i identycznie było w przypadku wierzby bijącej, czyli tego starego drzewa znajdującego się i rosnącego na błoniach Hogwartu.
Nagrywanie scen walki, szczególnie tam, gdzie wymachiwano różdżkami, musicie przyznać, że tak z boku bez efektów specjalnych wygląda to nawet komicznie. Teraz możecie zobaczyć zresztą, jak to wyglądało za kulisami. Te wszystkie błyski i ataki wiadomym jest, że były dodawane w postprodukcji. W Harrym Potterze było tego całkiem sporo i to też sprawiało sporą trudność, ale bardziej trudność w sferze, wiecie, planowania tych scen, żeby w odpowiednich momentach na planie dać jasne światło na twarz aktora, by to później po dodaniu efektów się jakoś ze sobą logicznie zgrywało. Najwięcej pracy było przy bitwie o Hogwart. Na planie cała scenografia, zbudowana znowu od zera, była otoczona praktycznie green screenem, który później of course zmieniono na przygotowane i autorskie tło w montażu. Rozmach był tutaj ogromny, a praca kosztowała ekipę od efektów wielomiesięcznego, monotonnego dłubania przed monitorem. Tak w ramach ciekawostki, przy niektórych scenach w Harrym Potterze korzystano nawet z takich różdżek, które miały świecące końcówki, co znacząco ułatwiało pracę zespołowi od C G I i wyglądało później naturalniej w obrazku. W bitwie o Hogwart z efektów i animacji przygotowanych wcześniej korzystano naprawdę sporo. Wiele kadrów i momentów jest tutaj albo w całości zrobione w C G I, albo ze sporym dodatkiem efektów wizualnych. Wklejano ludzi do obrazka, generowano sceny z lotu ptaka i wiele przeróżnych innych rzeczy. Gdy Ron i Hermiona niszczyli Horcruxa w Komnacie Tajemnic, a woda zalewała ich po sam czubek głowy, to i tutaj w znacznej większości wszystko, poza aktorami i kilkoma litrami wody, zostało wymodelowane i zanimowane w postprodukcji. Jedna z moich ulubionych scen, czyli scena z latającym samochodem, jak pewnie się domyślacie, także została stworzona w studiu i przy pomocy C G I. W tym przypadku postawiono samochód na specjalnie skonstruowanym ruchomym dźwigu i całość kręcono po prostu w studiu otoczonym green screenem. To znaczy były momenty, kiedy korzystano jeszcze na planie z elementów scenografii, no ale w całej tej sekwencji i tak z osiemdziesiąt procent to zasługa ekipy od efektów. Jak widzicie, tutaj praktycznie na każdym kroku mamy coś stworzonego cyfrowo i fajnie tak sobie zobaczyć, jak to się prezentuje bez dodatków, które często budują całe sceny i wnoszą mnóstwo do finalnego obrazka. Cieszy też fakt, że przy takim wielkim projekcie pracował wybitny polski operator Sławomir Idziak, bo nie wiem czy wiecie, ale to on stanął za kamerą przy takim Zakonie Feniksa. Samej pracy jakoś wybitnie dobrze nie wspomina, bo twierdzi, że był to przepotężny rozmach, czternaście godzin na planie przez długie i wyczerpujące dni, a cała machina produkcyjna była bardzo skomplikowana. Poza tym sporo kręcono w studiu na wspomnianych jednolitych tłach, więc operowanie takim obrazem z pewnością, domyślam się, nie należy do najciekawszych zadań.